S T S. Wspieramy polski sport.
Panie Adamie, początek tego turnieju z perspektywy widza, jakie wrażenia?
Myślę, że interesująco na pewno turniej czterech skoczni. Gdzieś tam e, Kobayashi nie stracił na swojej formie nic, cały czas bryluje i, i skacze bardzo dobrze. <clears throat> Myślę, że niektórzy mogą być gdzieś tam troszkę za, zawiedzeni naszymi chłopakami. Myślę, że Dawid wyskoczył i, i skacze bardzo dobrze w tym momencie. E, ale myślę, że jest okej. <clears throat> Może nie ma takiego przebłysku, może Piotrek nie skacze tak jak skakał, może Kamil też dużo lepiej się obiecywał przed, przed tym turniejem, ale widzieliśmy, że Kamil nawet w tym Garmisch-Partenkirchen ten drugi skok miał taki, że potrafił wygrać, także to jest cały czas tak naprawdę bardzo, bardzo blisko. Ja myślę, że kolejny konkurs tutaj Innsbruck i, i Bischofshofen i, i już będzie zupełnie inaczej.
No właśnie, Kamil, my tutaj mówimy o prędkościach najazdowych, o problemach. Kamil nas uspokaja, że tak było przecież zawsze, że wygrywał z takimi prędkościami, ale wydaje się, że tutaj ten problem jest troszeczkę większy jednak.
Czy ja wiem, no wiadomo, że gdzieś tam główny problem to zawsze jest ten problem troszkę techniczny, że gdzieś tam albo noga nie idzie, albo coś, co, coś nie pasuje i później to odbicie nie jest takie, jak powinno być. Kamil na pewno przed Bożym Narodzeniem skakał bardzo, bardzo dobrze. Mistrzostwa Polski również no, zdeklasował chłopaków zdecydowanie. Ten turniej rozpoczął się, myślę, że troszkę z taką też presją, bo jednak nawet mi wydawało się, że jednak Kamil jest głównym faworytem do tego po tych skokach, które, które widziałem. Ale dalej twierdzę, że, że, że Kamil naprawdę, jemu naprawdę bardzo mało brakuje, żeby, żeby skakać tak, jak skakał w Zakopanem, gdzie naprawdę skakał bardzo, bardzo daleko i, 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 i to jest taki mały kroczek.
Czy ten mały kroczek to jest na trzydzieści punktów straty na dwa konkursy? No bo mówi się, że Ryoyu Kobayashi jest Bichler, ale tutaj walka chyba nie jest rozstrzygnięta między tą dwójką.
No na pewno, na pewno te trzydzieści ponad punktów to nie jest jeszcze nic takiego. Gdzieś tam to może się wszystko zmienić. Wiemy doskonale, że i Innsbruck, i, i Bischofshofen są nieobliczalne, a poza tym ta pogoda, która jest przed nami, podobno nie jest za bardzo optymistyczna. Wszystko się już działo w, w takich warunkach, więc na pewno tych trzydzieści punktów jest zdecydowanie do odrobienia. Kobayashi naprawdę jest w bardzo dobrej formie, zresztą on to pokazywał już tutaj na, na treningach i w kwalifikacjach. Czy Eisenbichler? Myślę, że, że, że aż tak nie. On jednak w tych konkursach niemieckich dobrze skakał, ale tutaj w Innsbrucku już się tak dobrze nie prezentował, więc myślę, że wszystko się jeszcze może wydarzyć. Na pewno najbliżej tej dwójki jest Dawid, który ma duże szanse, żeby stanąć na podium całego turnieju, ale myślę, że tutaj nie wolno jakby skreślać dalej Piotrka i Kamila.
No właśnie, Piotrek z naszej perspektywy wygląda, jakby coś się troszkę posypało w tej technice, bo ma duże problemy, zwłaszcza w locie. To widzimy w treningach, w tych najważniejszych skokach jest troszkę lepiej, ale, ale nie wygląda to tak super stabilnie jak na początku sezonu.
Myślę, że główny problem Piotrka to jest przede wszystkim odbicie. No, gdzieś tam jak on nie odbije się tak jak, jak potrafi, czyli z tym swoim powerem takim największym, no to później w tym locie też już to inaczej wygląda, bo się dużo bardziej męczy. Ale no, Piotrek jest taki jedynkowy, gdzieś tam potrafi super skoczyć, potrafi też totalnie zepsuć i, i, i taki jest Piotrek. Więc tutaj na pewno też trzeba mieć dużo optymizmu w tym kierunku, że jednak on potrafi ze skoku na skoku się totalnie zmienić.
No właśnie, Bergisel to takie miejsce, gdzie faworyci duże problemy mieli. Tutaj się przewrócił Severin Freund, Kamil Stoch, Richard Freitag. No i jutro właśnie, jutro ma znowu sypać, a pan się na własnej skórze przekonał, jak ten śnieg potrafi być dokuczliwy w Austrii.
No dokładnie tak, ja miałem problem tutaj, żeby, żeby dotrzeć do, do Innsbrucka, ale myślę, że tutaj problemem największym w Bergisel jest to, że, że jednak organizatorzy nie mają możliwości, żeby na zeskok wjechał ratrak i, i oni przygotowują to wszystko ręcznie. Wiemy, jaki jest problem w Wiśle na rozpoczęciu sezonu, gdzie cała skocznia w zasadzie jest pierwszy rozprowadzana ratrakiem mimo wszystko, a później jednak te wszystkie, ta kosmetyka i te poprawki muszą być wykonane jakby ręcznie czy nożnie i to powoduje, że no, nie zawsze jest równo, nie zawsze jest równo, zawsze gdzieś się tam jakieś fałdy pokazują. Tak jak tutaj było w zeszłym roku czy dwa lata temu, no to naprawdę było kiepsko. I stąd chyba też te upadki. Wydaje mi się, że po tych opadach śniegu organizatorom troszkę to jednak mimo wszystko pomogło i, i ten zeskok nie jest tak nierówny, jak był zazwyczaj. Jest dużo lepiej przygotowany. Chyba też jakby wpływ F I S-u, gdzie zostali dosyć mocno skrytykowali za przygotowanie poprzednich konkursów, spowodował, że jednak się bardziej do tego przykładają.
Ostatni turniej czterech skoczni no, rozpieszczały zarówno nas, jak i polskich kibiców, bo Kamil wygrywał, reszta plasowała się w czołówce. Teraz problemy mają troszkę Stefan Hula, Maciej Kot. Możemy mówić o takim pierwszym minimalnym kryzysie kadry Horngachera, czy to jest zbyt duże słowo?
Myślę, że to jest zbyt, zbyt duże słowo. Oczywiście pojedynczy zawodnicy mają jakieś tam swoje problemy, ale też jak popatrzymy, to nie jesteśmy sami, którzy, którzy gdzieś tam lekkie takie problemy stabil-, stabilizacji mają, bo w zasadzie bardzo mocno poszli do przodu Japończycy, bo to nie tylko jest jeden Kobayashi, jest drugi Kobayashi, są też pozostali zawodnicy. No dzisiaj jak popatrzymy na listę, no to w trzydziestce byli wszyscy Japończycy.
Przypadek?
No myślę, że to nie jest do końca przypadek, że jednak naprawdę zrobili duży postęp. Widać, że tam zaczęło się też coś dziać, jeśli chodzi o sprzęt, o, o technikę. Z kolei jak popatrzymy na Austriaków, na Norwegów, może nie tak mocno Niemców, ale mimo też, mimo, mimo wszystko też i na, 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 na nasz zespół, to gdzieś tam no, drobne, ale problemy się pojawiają. Ale to jest też tak, że no, <laughs> ciężko jest przez, przez wiele lat utrzymywać cały czas tak wysoką formę. No tak jak na przykład w przypadku Kamila, gdzie dwa razy no, Stawał cały czas na podium, w turnieju czterech skoczni dwa razy pod rząd wygrywał. To jednak jest duże obciążenie, patrząc na to, że, że stajesz się faworytem kolejnego turnieju, bo wszyscy o tym mówili. Więc to, to jest jakaś mimo wszystko presja. Nawet jak zawodnik o tym do końca tak nie myśli, to całe to otoczenie i to wszystko gdzieś tam powoduje, że, że, że czujesz ten, ten, ten balans gdzieś tam na plecach.
Kiedy w Polsce mówi się o minimalnym kryzysie, to niemieckie i austriackie media szaleją, bo tutaj się przekrzykują, kto to nam nie zabierze tego Stefana Horngachera. I jak to wygląda z naszej strony? Czy mamy jakieś zapewnienia, możemy spać spokojnie, czy to jest zbyt wczesny etap na takie rozmowy, które nam tutaj fundują Austriacy i Niemcy?
No rozmawiamy ze Stefanem cały czas, gdzieś tam <clears throat> propozycja padała już na poprzedniej olimpiadzie, żeby został do kolejnej olimpiady. No, Stefan powiedział, że na razie tak daleko w przyszłość nie, nie patrzy. Gdzieś tam zadeklarował się nam wcześniej z, razem z prezesem, jak z nim rozmawialiśmy o, o dwóch latach. W zeszłym roku powiedział, że na razie rok, zobaczymy, co w tym będzie roku. No, moje zadanie jest takie, żeby spróbować go przekonać, żeby kolejne lata, i to nie, nie rok, ale, ale jednak do tej olimpiady był z nami, bo myślę, że to jest nie tylko dla nas dobre rozwiązanie, ale gdzieś tam również dla niego. No, on zna ten zespół, wie na co, na co jest stać ten zespół, nie tylko jeśli chodzi o zawodników, ale również i o szkoleniowców. Więc <clears throat> na pewno staramy się przede wszystkim też zapewnić mu wszystko, co, co jest potrzebne. Trudno mi jest powiedzieć, czy, czy w innym kraju dostanie to, czy nie. Oczywiście nie jesteśmy też idealni, gdzieś tam pewne błędy popełniamy, ale też szybko się na tym uczymy i reagujemy jak tylko możemy szybko. No cóż, ale jeśli Stefan też postanowi, że, że nie zostanie, no to też będzie musieć sobie jakoś poradzić. Oby nie, oby nie trzeba było myśleć nad tym w tym momencie. Ja myślę, że gdzieś tam te, tak jak taka główna decyzja prawdopodobnie zapadnie po Mistrzostwach Świata, bo tak zazwyczaj jest przy tych wszystkich głównych imprezach. Jak jest olimpiada, to wszyscy już myślą, co później dalej, już po olimpiadzie, już nawet nie patrząc na to, że jeszcze jest dalej Puchar Świata, ale już są te rozmyślania, co, co dalej robić. I tak samo chyba teraz będzie po Mistrzostwach Świata, że, że dużo gdzieś tam się rozstrzygnie. Czy Schuster zostaje, czy Stefan zostaje u nas, jak to wszystko zostanie rozegrane. Ja nawet dzisiaj słyszałem od austriackiego i niemieckiego komentatora, że w zasadzie oni już sobie już to poukładali, że gdzieś tam Schuster dostanie propozycję z Austrii, Stefan z Niemiec, no i, i tak trochę ja mówię, no a co z nami? A oni nie wiedzą, <laughs> więc fajnie, że sobie poukładali. Jak rozmawiałem ze Stefanem dużo wcześniej, to dostałem zapewnienie, że mimo wszystko gdzieś, jeśli będzie jakiś sygnał, że on faktycznie nie podpisze z nami kontraktu, to dowiem się pierwszy i dużo, dużo wcześniej. Więc mam taką nadzieję, bo na koniec sezonu to zdecydowanie jest za późno. Jeśli takie kroki miałyby by gdzieś tam zapaść, czy decyzje, to one muszą być przede wszystkim dużo wcześniej, żeby móc cokolwiek reagować i, i myśleć o przyszłości.
W tym momencie nie wyobrażam sobie na pewno tej kadry bez, bez Stefana, bo mimo wszystko on to, on to trzymie. Są oczywiście cały sztab, który mocno na to pracuje, ale też jego głowa, jego pojęcie o tym, co robi i, i, i całe zaangażowanie, to jest na pewno coś cennego, co, co mamy teraz.
Stefan Horngacher ma przepotężny sztab tutaj, zwłaszcza od tego sezonu. No ale czytamy w Krone Zeitung takie wypowiedzi, że, że nie mamy rzecznika prasowego i teraz faktycznie, czy takie były, taki był wydźwięk tych słów, czy to tutaj Austriacy troszkę pomogli, żeby tak to zabrzmiało, że to jest taki wytych w stronę federacji.
Znaczy gdzieś to słyszałem też, znaczy Stefan od, od, od początku jak przyszedł, to gdzieś tam pokazywał, że jest to jakiś problem. Jak ja się pojawiam na pucharach, to staram się jakby uzupełnić tę lukę jak tylko mogę. Ale z drugiej strony no, Stefan sam mówi, że ty jesteś od czegoś innego i to powinna być osoba do tego jakby skierowana. Myślę, że też jakby trochę się odchodzi od, od takiego pojęcia rzecznik prasowy. Dzisiaj, dzisiaj patrzymy na to zupełnie inaczej, że osoba, która jakby zarządza mediami społecznościowymi, to przede wszystkim, bo jak patrzymy, że łączy nas piłka, są, jesteście wy, <laughs> ale wy macie ogólnie skoki narciarskie, nie, nie, nie tylko polskie. No gdzieś tam jest Bergrucci i, i w zasadzie nie ma nic więcej, ale bardzo mocno Norwedzy naciskają, jak patrzę na te ich strony, są osoby, które są za to odpowiedzialne. Z jednej strony no, taka, coś takiego by się przydało, jak gdzieś tam prezesowi już starałem się prezesa przekonać do tego, żeby, żeby coś takiego zrobić, tak jak jest Łączy Nas Piłka, bo to jest naprawdę przyszłość i, i fajnie to funkcjonuje. Prezes nie do końca jest przekonany co do tego, ale myślę, że gdzieś tam no, warto by było coś takiego stworzyć, no ale do tego są potrzebne też osoby i, i, i ktoś, kto to naprawdę będzie prowadził solidnie. Z drugiej strony patrząc, no to musi być osoba bardzo zaufana, bo jednak Stefan nie dopuści nikogo do, do tego teamu, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, mm, trochę się tak, trochę Stefan mi się wydaje zaplątał, bo z jednej strony mówi, że chciałby rzecznika prasowego, że mamy problem, jeśli chodzi o social media, o, o komunikację i tak dalej, a z drugiej strony wiemy doskonale, że bardzo jest rygorystyczny, jeśli chodzi o, o, o kontakty z mediami i, i o wywiady i tak dalej, <clears throat> więc żeby to faktycznie miało kulać tak jak, jak hula to w Norwegii, czy, czy w Austrii, czy w innych krajach, no to by musiała być osoba wewnątrz i pokazywać nie tylko wyłącznie rzeczy, które, na które by się Stefan zgodził, ale też jakieś kulisy. A myślę, że na to by się nie zgodził.
Bo zainteresowanie jest tutaj szalone, bo to, co widzimy, tak naprawdę tiry dziennikarzy, tutaj auto, autokary pełne przyjeżdżają, tak jak za pana czasów.
No dokładnie tak, ale to jest też tak, że nie tylko dziennikarze, ale również i, i, i ludzie, kibice, oni są żądni tego, żeby pokazać coś więcej, nie tylko jakby to, co jest na skoczni czy, czy przy skoczni, ale również to, co jest wewnątrz, to jest najbardziej pożądalne. Wiem, wiem doskonale o tym, że jak tylko gdzieś tam wrzucę jakieś zdjęcie na media społecznościowe, które jest z rodziną, czy gdzieś tam na moim wyjeździe, no to tych polubień jest zdecydowanie więcej, więc no tutaj jest ryzyko takie też, że za dużo trzeba byłoby pokazać.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.